Zajęcia feryjne w Oświęcimskim Centrum Kultury odbywały się przez całe 2 tygodnie ferii. Dzieci przychodziły tutaj do nas na warsztaty plastyczne, kreatywne, sportowe. W trakcie zajęć wykonywały różne prace plastyczne związane generalnie z zimą, z Królową Śniegu, bo takie było hasło przewodnie ferii. Wykonywały m.in. Królową Śniegu na saniach, Zamek Królowej Śniegu, ogród, czyli pingwiny i inne prace plastyczne.
Pierwszy dzień ferii na zajęciach robiliśmy ogród Królowej Śniegu.
Jestem już trzeci raz na zajęciach w OCK-u.
Najbardziej lubię prace plastyczne. Chodzę już tutaj od 4 dni. Lubię chodzić na zajęcia. Dzisiaj robimy Królową Śniegu i jej sanki. Po zrobieniu saneczkach będą wyglądać tak. A tu będzie siedzieć Królowa Śniegu. Dzisiaj robimy zwierzątka i małpki, i kotki, i myszki. Małpka tylko jej jedno ucho spadło.
Dzisiaj na zajęciach malujemy pejzaż.
Na dzisiejszych zajęciach namalowałam pejzaż, a na nim bałwana, dziewczynkę na nartach i kulika.
W pejzażu namalowałem bałwanka, choinki i góry.
Bardzo lubię malować i namalowałem kulę, bałwana, wiatr, chmurę i słońce i gwiazdki. Namalowałam kotka, króliczka, siebie i bałwanka. O nie, ja umiem. Ja namalowałam świat potworków.
Oprócz tego przez 2 razy były warsztaty sportowe dla dzieciaków i zajęcia także taneczne i aerobik.
Tak pingwiny robią, prawda?
Przez cały okres ferii dzieci mogły także uczestniczyć w projekcjach kinowych i także spektakl pod tytułem Królowa Śniegu. Takie były propozycje Oświęcimskiego Centrum Kultury. Zainteresowanie było bardzo duże, na każdorazowo na zajęciach było około 40 dzieci w wieku oczywiście szkolnym, czyli między 6 a 12. Myślę, że dzieci bawiły się dobrze i będą mile ten czas wspominać.